Od jakiegoś czasu w onkologii dużo miejsca i czasu poświęca się leczeniu celowanemu i immunoterapii. Popularne stały się również leki koniugaty. Czym są, jak działają i czy są skuteczne w leczeniu raka piersi? O to wszystko zapytam mojego dzisiejszego eksperta. Zapraszam Was serdecznie na mój najnowszy odcinek. Moim dzisiejszym gościem jest doktor nauk medycznych pani Katarzyna Pogoda, onkolog kliniczny pracująca w Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie. Pani doktor zaangażowana jest w wiele akcji informacyjnych dotyczących szerzenia świadomości na temat leczenia i nowoczesnych terapii raka piersi. Jest też specjalistką z zakresu leczenia zarówno młodych kobiet, o czym wspominałyśmy podczas naszego ostatniego spotkania, ale również w zakresie leczenia potrójnie ujemnego raka piersi. Pani doktor, serdecznie dziękuję, że przyjęła Pani ponownie e, zaproszenie do spotkania i do rozmowy na temat kolejnego bardzo intrygującego tematu i takiego tematu, który daje dużo nadziei pacjentkom z rakiem piersi.
Dzień dobry, tak, to prawda. Tak naprawdę ja się zajmuję różnymi rzeczami, jeśli chodzi o raka piersi, <laughs> ale jest kilka takich grup, gdzie rzeczywiście, wydaje mi się, są największe potrzeby. I młode panie zdecydowanie tak. To jest właśnie taka grupa terapeutyczna wymagająca zupełnie innego podejścia, ale też takich dodatkowych rzeczy. No i ten potrójnie ujemny rak piersi. To jest rzeczywiście taki nowotwór wymagający bardzo dużej atencji.
Mhm.
No i to nasze postępowanie jest dosyć agresywne, bo po prostu jeżeli choroba wróci, to rokowanie jest słabe. I to powoduje, i też przez wiele lat nie było takiego postępu. To powoduje, że tych badań klinicznych w podtypie tym właśnie jest bardzo dużo, są nowe terapie testowane, są nowe postępy, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Natomiast przez długie lata było tak, że było, były pewne próby, ale one były nieskuteczne. I to powodowało, że cały czas tak naprawdę nie udawało nam się udoskonalić naszych metod leczenia. A teraz no, widać, że rzeczywiście coś się dzieje, więc warto dzisiaj porozmawiać.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję i właśnie y, naszym tematem rozmowy dzisiejszej będą leki koniugaty, bo naprawdę w nowoczesnej onkologii dużo nadziei wiąże się tak naprawdę z przedstawieniem tych leków. Ale ja chciałabym na, na chwileczkę jeszcze cofnąć się i powiedzieć o tych dwóch e, wcześniejszych, nowoczesnych, można by powiedzieć, terapiach, a mianowicie mam na myśli leczenie celowane i immunoterapię. Bo mam trochę wrażenie, ale zaraz sobie też o tym porozmawiamy i pani doktor na pewno Dokładnie wyjaśni, że te koniugaty to trochę taki zbitek trochę i leczenia celowanego i trochę tej immunoterapii.
I chemioterapii.
Dokładnie. I abyśmy mogły lepiej zrozumieć, czym są leki koniugaty, cofnijmy się na chwilkę i przypomnijmy, czym różni się terapia celowana od immunoterapii.
Mhm. Znaczy, ja bym jeszcze bardziej się cofnęła. I to, jak standardowo leczymy nasze panie, to jest tak naprawdę często sięgamy po chemioterapię.
Mhm.
Czyli to są leki, które mają działać na poziomie komórki nowotworowej i je niszczyć. Później medycyna poszła bardzo do przodu i szukano pewnych takich antygenów białek, które znajdują się na powierzchni komórek nowotworowych. Bo chodzi o to, żeby tak naprawdę nie niszczyć zdrowych komórek, a celować właśnie w te nowotworowe i je zabijać. I to spowodowało wynalezienie takiego receptora H E R dwa, który w ogóle mm, spowodował, że jakby wyodrębniliśmy grupę raków H E R dwa dodatnich i to były te takie pierwsze przełomowe badania. Wcześniej nawet należy myśleć, że hormonoterapia też jest terapią celowaną na właśnie komórki z receptorami estrogenowymi. Ale ta hormonoterapia od wielu lat jest stosowana, czyli oni troszeczkę mniej tak standardowo myślimy, że to są terapie celowane, ale to też jest taka grupa terapeutyczna. Natomiast później weszliśmy właśnie w grupę raków H E R dwa dodatnich, że jeżeli na powierzchni komórek nowotworowych są receptory H E R dwa, jeżeli zastosujemy leki, które będą blokować te receptory, to te komórki nowotworowe z nadmierną ekspresją receptora będą obumierać, czyli przerzuty, guz nowotworowy będzie się zmniejszać. I taka koncepcja jakby spowodowała w różnych nowotworach, w różnych sytuacjach poszukiwanie terapii celowanej, czyli że jest jakiś antygen, receptor na komórce, który jeżeli przyblokujemy go, to komórka cała obumiera. Dosyć często jest tak, i tak jest właśnie w koniugatach, że stosujemy leki, które są połączeniem właśnie tego przeciwciała monoklonalnego, który przyłączy się do tego konkretnego receptora, a następnie te nowe, sprytne koniugaty zawierają też taką cząstkę chemioterapii, leku cytotoksycznego, który standardowo nie moż-, tego leku nie można podać, na przykład dożylnie, bo byłoby to leczenie bardzo toksyczne i na cały organizm.
Mhm.
Natomiast tu cały jakby koncept jest tego taki, żeby podać lek, który uderzy najpierw te receptory, czyli te właściwe komórki nowotworowe, i ta chemioterapia zostanie jakby wtłoczona do tych komórek nowotworowych. To jest po prostu coś, to jest celowana chemioterapia, tak to nawet można nazwać, taki koń trojański.
Mhm. No właśnie.
Wprowadzamy lek, który ma, przyczepia się do komórek nowotworowych z konkretnym antygenem i w tych koniugatach są różne leki. Są leki, które są właśnie, mm, przyłączają się do receptorów H E R dwa. To jest na przykład trastuzumab deruxtecan, w ostatnim czasie bardzo taka intensywnie badana terapia z bardzo fajnymi wynikami. To dotyczy chorych na H E R dwa dodatniego raka piersi. Natomiast też są koniugaty właśnie w potrójnie ujemnym raku piersi i tu jest inny antygen, e, T R O P dwa, który w ogóle jakby nie jest takim uznanym receptorem, który należy badać w potrójnie ujemnym, ale jest opracowano koniugat i wczesne badania pokazały, że rzeczywiście to działa w potrójnie ujemnym raku piersi. To jest, ten lek nazywa się sacituzumab govitecan.
Mhm. Świetne nazwy.
Dosyć taka trudna nazwa, tak, sacituzumab govitecan i e, tu właśnie jest połączenie przeciwciała przeciwko temu receptorowi T R O P dwa, który jest bardzo często występuje w potrójnie ujemnym raku piersi, z cząstką chemioterapii.
<laughs>
I znowu mechanizm działania jest ten sam. Lek przenika do komórki nowotworowej, niszczy tą komórkę. I w tych najbardziej nowoczesnych koniugatach jest też tak, że trochę tego leku cytotoksycznego wychodzi na zewnątrz. Jest taki opisywany bystander effect, czyli jakby taki efekt widza, przechodnia, że te komórki, które nawet tego receptora nie mają, i tak dookoła zostaną zniszczone. Co powoduje jeszcze bardziej ciekawą koncepcję, bo guzy nie są jednorodne. To trzeba sobie powiedzieć, że w jednym miejscu jest receptor jakiś bardziej go widać, w innym nie. Natomiast jeżeli właśnie użyjemy takich bardzo inteligentnych koniugatów, to zniszczymy nie tylko nowotwory, które mają konkretny antygen, ale też te komórki obok zostaną zniszczone. I właśnie w tych nowoczesnych koniugatach opisano taki efekt dodatkowy, który no, jest bardzo obiecujący. Więc tutaj ta cała wiedza jest naprawdę niesamowita i to jest zdobycz dosłownie ostatnich kilku, kilkunastu miesięcy, kiedy my wiemy, że te leki naprawdę dużo lepiej działają.
Mhm.
Na chwilę obecną terapie te są zarejestrowane w leczeniu paliatywnym. Sacituzumab govitecan u chorych na potrójnie ujemnego raka piersi, rejestracja europejska, natomiast trastuzumab deruxtecan to jest H E R dwa dodatni rak piersi przerzutowy. Oczywiście czas idzie do przodu, trwają badania, że na pewno te leki też są już oceniane w chorobie wczesnej, na przykład w chorobie resztkowej, czyli znowu wybieramy taką grupę pacjentek, które nie odpowiedziały na standardową chemioterapię. Jeżeli w chorobie resztkowej się zastosuje daną terapię, jest to teraz sprawdzane, czy na przykład lepiej niż obecnie na przykład kapecytabina w chorobie resztkowej. Więc jak my się spotkamy za kilka lat, ja jestem pewna, że będziemy mówić już w ogóle nie, to była historia.
Mhm. No właśnie. Ja myślę, że
Więc tutaj e, naprawdę to jest niesamowite.
to jest niesamowite, jak szybko to się dzieje.
Tak.
OnkoFitka Lidka.
E, Pani doktor, bo powiedziała Pani o...
O koniugatach, tak, czyli mamy tą terapię celowaną, koniugaty.
Tak. Dokładnie.
Natomiast drugą częścią, która się bardzo rozwija w leczeniu raka piersi, zwłaszcza raki potrójnie ujemne, to jest immunoterapia.
Mhm.
Ta metoda leczenia ma za zadanie odhamowanie hamowania, które wywołuje własny guz nowotworowy. Ogólnie nowotwory są bardzo cwane i próbują uciec od naszego działania lekami i powodują, że rzeczywiście te mechanizmy immunologiczne są wyciszane, jeżeli ktoś choruje na nowotwór.
Mhm.
I sprawdzono to między innymi w potrójnie ujemnym raku piersi, że jeżeli damy leki, inhibitory punktów kontrolnych, immunoterapię, która spowoduje, że te naturalne nasze mechanizmy zostaną odhamowane, nasz organizm będzie mógł sam walczyć, to rzeczywiście połączenie takie immunoterapia plus chemioterapia poprawiamy rokowanie pacjentek, wydłużamy czas do progresji, wydłużamy czas przeżycia chorych i to jest właśnie potrójnie ujemny rak piersi. E, Przy czym musi być pewna ekspresja receptora P D L jeden. To jest też tak, że tą im-, ta immunoterapia, też jak Państwo dużo słyszycie w mediach, różne są leki, każdy z nich ma swoje określone miejsce i sprawdzany jest w różnych sytuacjach, gdzie różne są antygeny sprawdzane, różne jakby przeciwciała do oznaczenia P D L A, ale to jest też tak, że czasami on musi być, a czasami nie. I to w zależności od bardzo różnej sytuacji klinicznej.
Mhm.
W chorobie rozsianej jak najbardziej tak, immunoterapia działa, jeżeli jest ekspresja P D L jeden w potrójnie ujemnym raku piersi. Ale to leczenie musi być z chemioterapią. Inaczej były próby monoterapii, to nie działa, więc ta chemioterapia jest tu potrzebna.
Mhm.
Natomiast ta immunoterapia też jest już zarejestrowana, bardzo sz-, taka niedawna rejestracja, w potrójnie ujemnym wczesnym raku piersi i tam już do leczenia przedoperacyjnego się taką terapię dołącza do chemioterapii. Następnie po operacji pacjentka również kontynuuje taką terapię, czyli jest to mniej więcej roczne leczenie. Tu akurat już tego P D L A się nie oznacza, więc to jakby pokazuje, jak bardzo w ciągu ostatnich no nawet kilkunastu miesięcy już mamy kilka nowych rejestracji właśnie w potrójnie ujemnym raku piersi.
No właśnie.
Tu myślę, że jeszcze warto powiedzieć o tym, że jest pewna grupa pań, które są nosicielkami mutacji B R C A, bo to też jest jakby taka specjalna, oddzielna grupa i u tych pań też jest niesamowity postęp, bo jeżeli chodzi o leczenie paliatywne, te inhibitory P A R P, one są już trochę znane, tak?
Tak.
Ten olaparib, talazoparib w leczeniu paliatywnym, tam nie było aż tak, możemy powiedzieć, spektakularnych wyników. Natomiast teraz ostatnie wyniki, mm, mówią o tym, że jeżeli stosowany jest w chorobie resztkowej u nosicielek mutacji B R C A olaparib, czyli właśnie jeden z inhibitorów P A R P, przez rok, jakby, ym, po chemioterapii przedoperacyjnej jest na przykład choroba resztkowa i przez rok jest taka terapia, też zmniejszamy ryzyko nawrotu choroby i wydłużamy czas chorych.
Mhm.
I to jest dosłownie doniesienie z ostatnich kilku miesięcy, nawet jeszcze rejestracji w Unii nie ma. Jest to mocno tak oczekiwana. Więc tu widać, ta wiedza naprawdę przenika i te standardy cały czas się układają na nowo. Nawet dochodzimy do takiej sytuacji, że w jednym konkretnym wskazaniu mamy, można mieć do wyboru kilka terapii.
Do wyboru.
Oczywiście czekamy, tak, bo to są bardzo świeże rzeczy, że te rejestracje i też refundacje w Polsce w pewnym momencie nastąpią. Natomiast, y, no, to nie są takie jednoznaczne sytuacje, kiedy my co powinniśmy jeszcze uz-, y, stosować, bo tutaj no naprawdę, czy ta, tak jak mówię, immunoterapia, nawet roczna terapia, ale ona nie była sprawdzana na przykład w uzupełniającym leczeniu z kapecytabiną, czyli jest zupełnie inna sytuacja.
Tak.
Tak samo nie było wtedy olaparibu. I pozostaje pytanie, gdzie jeżeli nawet pacjentka by miała immunoterapię przed, co zrobić po?
Co jest skuteczniejsze? Mhm.
A może łączyć dwa leki razem? I to są już takie pytania, na których nie ma jasnych odpowiedzi.
Mhm.
Myślę, że kolejne badania powiedzą nam coś, ale naprawdę, y, no, to są niesamowite postępy.
Nie bądź sama, bądź dobrze poinformowana.
Wracając jeszcze tylko do koniugatów, to powiem od razu, my znamy jeden koniugat, jak najbardziej go stosujemy, to jest T D M jeden, trastuzumab emtanzyny i to jest taki koniugat, który my znamy, czyli stosujemy i w chorobie przerzutowej raki H E R dwa dodatni.
T D M jeden dokładnie, o to chciałam zapytać. Mhm.
Program lekowy jak najbardziej obejmuje tą terapię. Też mamy program lekowy w chorobie resztkowej raki H E R dwa dodatnie. To jest ta terapia, na którą tak trochę długo <laughs> czekaliśmy, ale oczywiście doczekaliśmy się.
Bo był trastuzumab po prostu też jako leczenie uzupełniające, prawda?
Tak, dokładnie tak. Czyli to są raki H E R dwa dodatnie bez względu jakby wtedy ten trastuzumab wszedł, bez względu na to, czy w leczeniu osiągnęliśmy patologiczną całkowitą odpowiedź, czy nie. A tutaj jakby już możemy dalej, jeżeli ktoś nie ma tego P C R-u, po prostu zmieniać leczenie na trastuzumab emtanzyny. I to jest ta korzyść jak najbardziej w postępowaniu. Czy za kilka lat będzie tak samo? Nie wiadomo, bo tutaj już wchodzą nowe koniugaty, które będą sprawdzane.
Mhm.
To, co jeszcze jest w ogóle takie niesamowite w tych nowościach, to te leki, o których dzisiaj mówimy, na przykład trastuzumab deruxtecan czy sacituzumab govitecan, one też są sprawdzane, ich skuteczność w badaniach u chorych na przykład na hormonozależne raki piersi. I ostatnie ASCO pokazało, że rzeczywiście te terapie też działają. Więc widać, że te koniugaty to są naprawdę terapie bardzo ciekawe, bardzo obiecujące i ich miejsce to nie jest przypisane tylko do jednej grupy terapeutycznej. Naprawdę wydaje się, że będziemy tutaj te terapie prawie u każdego stosować.
Ja chciałam jeszcze przypomnieć, że ten lek T D M jeden, czyli trastuzumab z emtanzyną, on jest już oficjalnie zatwierdzony jako lek refundowany, tak, prawda, od marca tego roku.
Tak, tak, jak najbardziej. W leczeniu choroby resztkowej od marca tego roku, natomiast wcześniej mieliśmy to w chorobie rozsianej.
Mhm.
OnkoFitka Lidka.
A jak wygląda sytuacja właśnie z tymi, e, poprzednimi koniugatami, o których Pani wspominała? Czy one są w, w trakcie zatwierdzania na rynku europejskim? Jak to będzie wyglądało?
One są już zatwierdzone, mają swoje rejestracje, więc no teraz jest jakby oczekiwanie, żebyśmy te terapie mieli dostępne dla naszych pacjentów.
Aha. Rozumiem. Mhm.
Tylko tak jak mówię, to są bardzo nowe terapie. To wszystko oczywiście no, trochę trwa, tak?
Tak. Trwa.
Też w krajach sąsiednich, jak rozmawiam z kolegami, to nie jest tak, że to już są leki, które wszyscy stosują. Oni też czekają.
Mhm. A na jakiej, e, podstawie określa się skuteczność, e, leczenia tymi właśnie koniugatami? Czy to wchodzą tutaj w grę te ogólne statystyki związane z przeżywalnością? Jak to się mierzy?
To jest też tak, że jeżeli mówimy o chorobie rozsianej, tak, bo tam zawsze oceniamy tą odpowiedź na leczenie, to jest tak, że mniej więcej co trzy miesiące i to niezależnie od terapii oceniamy skuteczność.
Mhm.
Czyli jeżeli pacjentka zaczyna leczenie, przychodzi, że są jakieś niepokojące wyniki, są przerzuty, zaczynamy daną terapię. Mniej więcej co trzy miesiące wykonujemy tomografię. I to nie zależy od tego, czy są koniugaty, czy nie. Sprawdzamy, czy się zmniejszają, czy stoją w miejscu, czy możemy kontynuować terapię. Natomiast jeżeli pojawiają się jakieś nowe zmiany, to świadczy o progresji choroby, albo jeżeli stare zmiany bardzo urosły i wtedy terapię musimy, musimy zmieniać. Czyli to, co mówimy, że coś wydłuża czas do progresji choroby, to chodzi o to, że na tym jednym konkretnym leku ta choroba tak długo odpowiada, tak długo jest też pacjentka nią, taką terapią leczona.
I te nowe koniugaty pokazują, że w porównaniu ze standardową chemioterapią rzeczywiście ten czas jest dłuższy. Tak samo czas po prostu przeżycia chorych.
Mhm. E, Zastanawia mnie jeszcze jeden fakt. W momencie, kiedy te leki będą dostępne też powiedzmy na rynku polskim, czy będzie istniała potrzeba, żeby zmienić też e, diagnozowanie pod kątem chociażby histopatologicznym tej reakcji na, na nadekspresję chociażby białka T R O P, czy, czy jakiejś innej, e, czy P D L na przykład. Jak to będzie? Bo też to dopasowywanie, kto będzie, dla kogo będzie dany koniugat właściwy, też stanie się trochę bardziej kontrowersyjne.
Mhm. Wyzwaniem. Dokładnie.
Dokładnie.
Znaczy tak, jeśli chodzi o immunoterapię we wczesnym potrójnie ujemnym, na dzisiaj jest tylko wymagana ta informacja, że jest to potrójnie ujemny rak piersi. Drugi, trzeci stopień zaawansowania i tu już ta immunoterapia jak najbardziej jest zarejestrowana w tym wskazaniu, można dołączać do chemioterapii. Jeśli mówimy o immunoterapii w chorobie rozsianej, musi być stwierdzona obecna ekspresja P D L jeden, czyli w badaniu wtedy z biopsji, czy z przerzutu, czy z choroby pierwotnej, najlepiej jednak wydaje się, że jednak z przerzutu, żeby też wiedzieć, no, że to jest wynik aktualny, tak?
Mhm.
E, wtedy ten wynik musi być pozytywny, żeby ewentualnie kogoś kwalifikować do immunoterapii. Jeśli chodzi o sacituzumab govitecan, tutaj wiemy, jaki jest mechanizm leku, natomiast nie jest wymagana ocena ekspresji. Są takie analizy dodatkowe z tym lekiem, które pokazują, że jak ktoś ma większą ekspresję, trochę lepiej lek działa, ale nie ma na to danych, że jak nie ma tej ekspresji, to lek nie działa.
Hmm.
Więc naprawdę tutaj jest to niesamowity mechanizm i sama cząstka, ale nie ma tego jakby, nie ma tych wymagań, nie ma standaryzacji.
Mhm.
To są takie dodatkowe analizy. Może za kilka lat wejdziemy jakoś w to głębiej, ale na dzisiaj po prostu każdy potrójnie ujemny rak piersi w drugiej linii leczenia.
Mhm.
Jeśli chodzi o trastuzumab deruxtecan, to po prostu rak H E R dwa dodatni, czyli to, co na co dzień określamy jak najbardziej, więc tu nie ma konkretnego innego wymogu.
Tak.
Więc to, co ja widzę pewnym wyzwaniem z tymi nowymi terapiami, to jest rzeczywiście ocena P D L jeden w chorobie rozsianej, bo tu jest jakby ten wynik potrzebny, żeby konkretną, em, terapię zastosować.
A czy ten trastuzumab deruxtecan w pewien sposób też nie adresuje tej potrzeby wobec pacjentek, które miały ten określony receptor H E R dwa, ale w dosyć niskim, e, poziomie, powiedzmy? To też było, prawda? Taka...
To jest to doniesienie dotyczące H E R dwa low i to jest w ogóle taki też niesamowity, to o czym już rozmawialiśmy, że to wchodzi też w raki hormonozależne.
Mhm. Mhm.
Próbuję się teraz wyodrębniać taką grupę raków H E R dwa low, czyli to, co dla nas tak standardowo jest, że ten H E R dwa jest dodatni, jak są w immunohistochemii mamy wynik na trzy plusy albo dwa plusy potwierdzone w badaniu FISH.
Tak. Tak. Mhm.
Natomiast teraz dane, które były prezentowane, e, podczas kongresu, dotyczyły pacjentek, które mają ten H E R dwa na jeden plus albo na dwa plusy, ale bez nadmiernej ekspresji w badaniu FISH. To jest duża grupa pacjentek, to jest około połowy chorych. I właśnie dla tych chorych są wyniki, które mówią, że takie u tej, w tej grupie pacjentek zastosowanie tego koniugatu, trastuzumabu deruxtecanu, jest lepsze niż chemioterapia.
Mhm.
Natomiast rejestracji jeszcze nie ma. Oczywiście to, to ja myślę, że to jest naprawdę rok, tak?
Rozumiem.
Ale w tym kierunku świat idzie. Więc jakby miejsce dla tych koniugatów jest naprawdę bardzo, bardzo duże. W mojej ocenie tak naprawdę z tym lekiem, no to, to zostaje taka mała grupa chorych, gdzie to H E R dwa jest na zero, tak?
Tak.
A wszystkie pozostałe panie mogą odpowiadać na tej terapii, więc naprawdę grupa chorych, które mogą być taką terapią leczonych, jest bardzo duża.
Świetnie, wszystko brzmi, pani doktor, <laughs> niesamowicie. Ja czekam z niecierpliwością na kolejne doniesienia e, i też na te nowości, które będą się działy. E,
My to wszystko mamy, tak bym powiedziała, w badaniach klinicznych. I to jest znowu mój gorący apel naprawdę do osób, które jeżeli muszą się leczyć, a tak jest czasami, to po prostu nie patrzmy też na badania kliniczne jak na jakiś, nie wiem, eksperyment medyczny, bo naprawdę, dokładnie, bo mam swoje pacjentki, które leczę tymi terapiami, też potrójnie ujemny rak piersi z immunoterapią i ja przecieram czasami oczy ze zdziwienia, że tak długo są leczone i jedną konkretną terapią, że ta immunoterapia na tak długo pozwala zatrzymać chorobę.
tak. Jakąś ostateczność, prawda? Mhm.
I to jest naprawdę coś niesamowitego, bo normalnie w praktyce bym nie mogła tego zastosować. Więc naprawdę ta um, duża grupa badań klinicznych to są terapie, które stanowią niesamowity postęp i dla nas, zwłaszcza dla nas, naszych pacjentek w Polsce, jest to niesamowita szansa, żeby po prostu być leczonym nowymi terapiami.
Tak. Na nowoczesne leczenie. Dla mnie też niesamowite było to, kiedy rozmawiałam też z doktor Gruszfeld i, i nie miałam tej świadomości, że przy badaniach klinicznych, kiedy jakiś lek działa, i, a kończy się dane badanie kliniczne, to ten lek dalej jest dostarczany takiemu pacjentowi.
Mhm. Jak najbardziej.
Co jest niesamowite.
Sponsor ma tutaj jakby obowiązek, tak? Chyba że w protokole jest to jakoś inaczej zaznaczone, że na przykład jest konkretny czas terapii danym lekiem, co też się zdarza, tak?
Mhm.
Ale z reguły dana terapia jest stosowana do progresji choroby.
Dobrze, pani doktor, chyba na chwilę obecną wiemy wszystko. E, dziewczyny, niesamowita e, dawka dobrej energii, nadziei na to, co czeka nas w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o onkologię, o te nowoczesne terapie. Śledźcie e, doniesienia, e, dowiadujcie się. Również zapraszam Was serdecznie na mój kanał OnkoFitka Lidka, gdzie zawsze najświeższe i najciekawsze informacje związane właśnie z rakiem piersi. Pani doktor, serdecznie dziękuję.
Dziękuję pięknie.
E, polecam się <laughs> i czekam z niecierpliwością na nowe, dobre wiadomości dla pacjentów z rakiem piersi.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.